Edyta Pazura przechwyciła z rąk córki przepis na idealną kandydatkę na przyjaciółkę. Dwunastoletnia autorka zaznaczyła, że jej B F F powinna między innymi żreć, nie bać się alkoholików i nie gubić brokatu. Kolejne pozycje na liście są jeszcze bardziej intrygujące. Internautki zauważyły, że dziewczynka przedstawiła bardzo uniwersalne prawdy, którymi z przymrużeniem oka można kierować się przez całe życie i w każdym wieku. Jakbym czytała o sobie, żartują. Edyta Pazura chwali się twórczością córki, Amelia pozamiatała. Żona Cezarego Pazury z dumą zaprezentowała dzieło najstarszej pociechy. Na Instagramie zapozowała z kartką, na której zostały spisane zasady B F F, Best Friend Forever, autorstwa Amelii. Córka popularnej pary zaznacza, że z najlepszą koleżanką musi spotykać się w każdą środę, stawać wzajemnie w swojej obronie i wyznaczać dni, w których jedna z nich będzie płaciła za sklepik. Szukam B F F. A oto kilka zasad: jesteśmy fajne, żremy, nie boimy się alkoholików. I najważniejsze, nie gubimy brokatu. Jasne. Komentuje rozbawiona mama dziewczynki. Dekalog przyjaźni zrobił furorę w sieci. Niektóre internautki wyznały, że z chęcią będą się do niego stosować. Żremy i choćby nie wiem co, błyszczymy. Młoda ma charakter. Całą listę biorę. Taka lista to dopiero sito, odpadają niejadki, osoby niepijące i te, które nie szanują brokatu. Absolutnie najważniejsze, jesteśmy fajne. Pozdro dla autorki. Bardzo dobra robota. To jest hit. Jest tego więcej. I czy właścicielka wie o publikacji? Dopytywali. Trzeba przyznać, że Amelia zna się na prawdziwej przyjaźni. Na liście nie zabrakło punktów, nie kłócimy się i nie zdradzamy. Uniwersalne.